Minister rolnictwa i rozwoju wsi Stefan Krajewski zdecydował o losie ośrodków produkcji rolnej. Grunty, które miały trafić do tzw. OPR-ów, ostatecznie zostaną przekazane spółkom Skarbu Państwa.
Decyzję podjąłem, że ziemia wraca do zasobu, do spółek Skarbu Państwa, do instytutów wróci hodowla, bo przecież wszyscy widzimy, jak ogromnym problemem jest dzisiaj nadwyżka zbóż, a z drugiej strony mamy problem z odtworzeniem hodowli. Te działania ujęte w sposób całościowy pozwolą przywrócić hodowlę w polskie ręce i tak też będzie się działo. Przed nami dużo decyzji, dużo działań.
Co to oznacza dla głubczyckiej spółki Top Farms? W opinii związków zawodowych całkowitą redukcję zatrudnienia oraz redukcję bydła z 3300 sztuk do 500.
W miesiącu sierpniu zarząd związku otrzymał pierwszą jak gdyby pulę wypowiedzeń, to jest 20 parę osób do rozwiązania stosunku pracy z powodu tego, że nie ma decyzji na temat utworzenia OPR-ów. Na razie się z tym jeszcze nie zgadzamy. Ogłosiliśmy pogotowie strajkowe i na dzień 11 września jest zaplanowana duża manifestacja pracowników dużych spółek rolnych pod ministerstwem.
Czy redukcje w Top Farms oznaczają wzrost bezrobocia w powiecie głubczyckim? W opinii ministerstwa nie, ponieważ pracownicy mają znaleźć zatrudnienie w spółkach Skarbu Państwa, które przyjdą na miejsce Top Farmsu. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.